Hej, ja dzisiaj robię filmik dla osób, które zastanawiają się, jak pięknie przykleić swoje kryształki, albo diamenciki do makijażu, aby sobie go urozmaicić. Może szykujecie się na jakiś festiwal, imprezę. Myszko, to nie jest dla kotków. Także ja Wam dzisiaj pokażę, jak zrobić to szybko, sprawnie, ale przede wszystkim efektownie, żeby te kryształki nam się trzymały przez całą noc, całą imprezę do rana. Także przede wszystkim musicie kupić kryształki. Mogą to być jakieś takie kolorowe, bardziej wymyślne. Ja dzisiaj będę używała takich typowo srebrnych, będą mi pasowały do fitu. I tak, wszystko co Wam będzie potrzebne to precyzyjny pędzelek i jakiś klej do rzęs. Moim faworytem jest Duo, ja nie mam żadnego innego lepszego kleju do rzęs. Ten mi po prostu trzyma mur beton, więc wysypuję sobie na tackę te kryształki, daję obok troszeczkę kleju i wygląda to w ten sposób, że na taki precyzyjny pędzelek biorę sobie troszkę kleju i robię kropeczkę, gdzie chcę, żeby te moje kryształki były, na przykład gdzieś tu. Teraz są dwie opcje, albo tym samym pędzelkiem, albo może być troszkę łatwiej zrobić to kredką, najlepiej w ogóle cielistą, ja w tym momencie takiej przy sobie nie mam. Łapiemy sobie w ten sposób kryształek, oczywiście tą płaską stroną do zewnątrz. Wygląda to tak samo z kredką, tylko tak jak mówię, no lepiej sobie zrobić cielistą, żeby nie było śladu. Przykładamy i gotowe. Ja sobie teraz troszeczkę tego tutaj kleju dołożę. I będę szła w zdecydowanie mniejsze kryształki, tak mi się wydaje, że będą lepiej wyglądać. No i słuchajcie, mi ten fioletowy nie przeszkadza, bo dzisiaj jestem ubrana cała na srebrno, ale jakbyście mieli jakąś stylówkę pod kolor, i polecam sobie wziąć cielistą albo białą kredeczkę. Ułożenie kryształków tak naprawdę zależy od Was, możecie sobie je zrobić tak jak ja, możecie totalnie inaczej. Ja też bardzo lubię sobie rysować czarną kreskę eyelinerem i potem wzdłuż niej dokleić sobie całe diamencikami. A więc w taki sposób finalnie prezentuje się mój makijaż. Jak widzicie, naprawdę nie trzeba wiele, żeby ten makijaż urozmaicić. Ja tak naprawdę zrobiłam tylko kilka kryształków i już bardzo fajnie to wygląda. Pasuje do mojej stylizacji, jestem gotowa na festiwal, imprezkę, a dzisiaj tak naprawdę tylko na pole dance. Tutaj Ania z przyszłości, wtrącę się Wam, jest po dwudziestej drugiej, a te kryształki trzymają się w nieskazitelny sposób, także taki mały dowód, makijaż po całym dniu nadal wygląda bardzo pięknie. Mam nadzieję, że sposób, który Wam pokazałam, jest przydatny. Ja szczerze Wam powiem, bardziej wolę robić tym samym pędzelkiem, który nakładam klej, naklejać sobie też te kryształki, ale z tą kredką to też jest bardzo fajny sposób. Także technikę dobierzcie sobie do siebie. Daj mi koniecznie znać w komentarzu, czy spróbujesz tej metody, czy może już ją wcześniej znałeś. Jak podobał Ci się filmik, to zostaw łapkę w górę, będzie mi mega, mega miło i zasubskrybuj kanał, jak masz ochotę zobaczyć więcej moich materiałów. Do następnej soboty. Buziaki.